Teraz dlaczego pokazałem te różne zjawiska? Bo my próbujemy troszkę połączyć tutaj wodę z ogniem. Ze społecznego punktu widzenia, takiego czystego ludzkiego punktu widzenia, to powiemy te 4800 netto, 3500, 3600, no to kto się za to utrzyma, tak? Nie utrzyma się, to jest mało, należałoby zrobić więcej.
4800 brutto.
Ale ja muszę patrzeć też na sytuację przedsiębiorstw i wiele tych przedsiębiorstw na to po prostu nie stać, bo są tysiące przedsiębiorstw, które wypadają z rynku i nie ze względu na płynność. Ja wiem, że to brzmi.
Tu panu wchodzę w słowo. Panie profesorze, wchodzę w słowo. Słuchajcie, rozmawiałem, to był rok 22 czy pierwszy? Drugi. Bardzo prominentny polityk Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo prominentny. Na OFF-ie, rozmawiając ze mną, na tak zwanym papierosku, powiedział coś takiego. Ta inflacja poszła do góry, bo myśmy, ratując firmy w epidemii, w pandemii, wrzucili 40 miliardów za dużo, ale trzeba było gospodarkę ratować. Po prostu. I te 40 miliardów poszło za dużo. Nie było czasu, żeby sprawdzać, nie było czasu, żeby robić tam jakieś analizy i tak dalej. Dawaliśmy. I był tutaj w tym studio pan Sadowski z Centrum Adama Smitha i powiedział,